They deserve to win this game because at the end they were they were more calm. They made some difficult shots, some of them difficult, some of them not. But but uh, their players showed their uh, their level and uh, they they won this game. Will you translate or I should go all the way?
Uh, okay.
Um, I would like to congratulate also to my players on the fight because uh, I, I, I'm never happy we, after a loss, but cons uh, but considering who we played today, the best team in Poland, the champion, and the difference in the in the in the rosters and the, in the quality, I would like to congratulate to my players for the for the fight and for the determination that they showed on tonight's game. Uh, I would like to. I, I also think that this, this equal result was maybe partly because of uh, Stelmet is with their thoughts on the on the Euro Cup, next Euro Cup game, which is the most important for them in this season. And really, I wish them the, the all the luck uh, to win this uh, this next games and to advance, because uh, if Stelmet is doing good in the Euro Cup, that means good for all the Polish league and all the other clubs. So good luck.
Myślę, że każdy z nas zostawił dużo zdrowia dla park- na parkiecie. Walczyliśmy praktycznie do ostatniej minuty. Wiadomo, jest ciężko czasami odnaleźć się w systemie dwumeczowym w tygodniu, ale walczyliśmy do samego końca, pokazaliśmy charakter. Na pewno y, mamy teraz y, trochę zmieniony skład, doszło paru zawodników, cały czas ich wkomponujemy, ale jak, jak widać w każdym meczu robimy jakiś progres, także to nas cieszy i myślę, że, myślę, że będzie wiele y, dobrych spotkań przed nami. Dziękuję.
I think that uh, this team, if, if they all play, Poni I saw Ponitka didn't play today and Djurisic, but if they all play, I am confident that they can make a surprise and win there, because uh, Zenit is a very, very good team and they are, uh, they beat you here. But knowingly Sasho, which is a very good coach, I think he will make a, he will make a good game plan, and uh, uh, I believe that you can make a surprise and win there.
Bo jestem zadowolony z wygranym meczu. Dzisiaj Śląsk bez, zagrał naprawdę bez presji, bardzo skutecznie. A praktycznie a, trafiali dużo rzutów, rzutów za trzy. Tutaj a, myślę na Ikolewa, który naprawdę dzisiaj zagrał świetny mecz. A, I z drugiej strony też Kowalenko, który dał nam za dużo, za dużo punktów. A z drugiej strony zaczęliśmy dobrze. A, druga kwarta była słaba w naszym wykonaniu.
Na końcu praktycznie sami zrobiliśmy trochę nerwowo a, z stratami, ale z drugiej strony myślę, że poprawiliśmy też atak a, i w tej, w tej sytuacji trochę ciężej trenujemy. Brak nam paru zawodników, trochę mamy tych zdrowotnych kłopotów, ale z drugiej strony, z drugiej strony najważniejsze je, je wygrywać i a, dzisiaj naprawdę jedynki kontrolowali a, rytm gry i Bosti i Koszarek zagrali na, na wysokim poziomie i poprowadzili zespół do wygranego, do wygranego meczu.
Myślę, że e, moż, można to widzieć, że nie jest to nasz najlepszy moment w tej chwili. E, Myślę, że dzisiaj było trochę lepiej z energią, z zaangażowaniem, natomiast, e, natomiast no, ta obrona jeszcze musi być trochę lepsza. Myślę, że mamy najlepszy scouting i najlepsze przygotowanie do meczu, e, jakie może być. Czasami popełniamy błędy indywidualne, takie jak zostawiamy najlepszych strzelców trochę za dużo, za dużo im dajemy swobody. E, Dzisiaj też to było i, i Kowlew, i Jankowski mieli trochę za, za, za dużo wolnego. E, Oczywiście to zawsze jest obrona, e, pięciu zawodników gra i, i po prostu no, musimy, musimy nad tym no, popracować i to też jest, każdy indywidualnie też musi e, no, po prostu popracować nad tym i, i mądrze, mądrzejsi musimy być, jeśli o to chodzi. E, Śląsk dzisiaj zagrał bez, oczywiście bez, e, bez żadnej presji. Myślę, że zasługują na, na duże brawa. E, natomiast no, my musimy, musimy dalej mm, poprawiać swoją grę. Teraz oczywiście mamy też ciężki okres, gdzie, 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 gdzie te kontuzje nam trochę przeszkadzają. Mamy dużo meczy, ale to nie powinna być dla nas żadna, żadna wymówka i, i no, musimy się zdecydowanie poprawić. No. Natomiast na pewno też od kibiców oczekujemy e, troszeczkę pomocy teraz, jak, jak, jak nam nie idzie. E, super jakby się udało, żeby, żeby ta hala wreszcie, nie wiem, e, wypełniła się e, chociażby trochę więcej niż dzisiaj, e, żeby dodali nam tej energii teraz, kiedy, kiedy, kiedy oczywiście potrzebujemy.
Jaki jest ten problem? Czy to jest jakiś, nie wiem, dołek, kryzys, bo dużo meczów, bo, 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 bo co? Czemu, czemu jest ten słabszy moment tej drużyny w tej chwili?
Pa nie można grać, nie można grać zawsze na wysokim poziomie i wygrywać wszystkie mecze, to co się oczekuje. Znaczy, my jesteśmy mistrzami, ale my jesteśmy też ludźmi. Znaczy, zespół jest żywa, żywa rzecz. To znaczy, a, Też, e, też zespół i forma też spada. Normalno, że, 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 że spada i kiedy spadnie forma, wtedy trzeba trochę ciężej i więcej potrenować. E, myślę, że my dużo odpoczynku nie mieliśmy, że możemy robić nie jakie cyklizacje. Znaczy praktycznie też w, w momentach, kiedy była święta, my nie mieliśmy święta. My mieliśmy zawsze mecze, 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 mecze. I normalno, że przyjdzie też do, do tego, do kryzysu, nie? Gdzie baterie też nie można naładować tylko z treningami i z meczami. Nie? Um, także w tym, w tym momencie, w tym momencie e, zdecydowałem się zrobić trochę mocniejsze treningi, trochę będą zawodnicy trochę zmęczeni i wykorzystać cykl, że będziemy a, dobry w, przysz- u przyszłości. Znaczy tak trzeba inwestować i kiedy trochę inwestujesz, też trochę forma, forma też e, spada. Także, e, ale to jest normalne, że nie tylko to forma tylko e, zespołu, ale też forma różnych zawodników. Także praktycznie, praktycznie jedynkę teraz Di i Koszar dzisiaj zagrali na wysokim poziomie. Normalno, że Ponitka jest ten, który nam daje dużo punktów, który dzisiaj blokował. Vlad trochę jest na dole, który zawsze, zawsze jest, zależy od, od, od jego rzutu, ale e, myślę, że myślę, że idzie e, i pracuje dobrze, także jesteśmy w dobrym kierunku. I normalno jest, że kiedy przyjdzie kryzys, trzeba tylko pracować i pracować, a najważniejsze, kiedy, są, kiedy jest kryzys, że potrzebno wygrywać. I dzisiaj, dzisiaj myślę, że wygraliśmy zasłużono ten, ten mecz. Mislim, teraz mówimy wszyscy to, to jak, jakby przegrali. Znaczy, wygraliśmy mecz, mieliśmy dziesięć punktów prze, przewagę, gdzie straciliśmy tę przewagę. Na końcu mieliście sześć siedem punktów przewagę, gdzie daliśmy tę stratę, gdzie się zrobiło trochę nerwowo, ale myślę, że zasłużony wynik, byliśmy lepsi dzisiaj a, i daliśmy osiemdziesiąt trzy punkty z, z, ne, z nie najlepszą skutecznością w ataku. Normalno potrzebno poprawić a, a, obronę, na tym też pracujemy, ale dla to też potrzebny czas. Znaczy nie może, nie może się formę zmienić z jednym treningiem.
Czy przed tym meczem z Zenitem też dalej te treningi będą tak ciężkie, czy to jednak teraz będzie odpuszczone do środy?
Trenować, będziemy trenować trochę. Trochę więcej będziemy trenować, także e, to zawodnicy wiedzą. I e, normalno, że trzeba też walczyć u Sankt Petersburg. Znaczy bez treningów to, co do, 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 teraz, do tej pory robiliśmy, tylko mecz, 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 bez treningu, no idzie, forma spada. To jest normalno. Dużo meczów, dużo podróż i normalno, że forma spadnie. Trzeba znowu potrenować, trochę zmęczenia przyjdzie i znowu będzie forma lepsza. Znaczy to jest, to jest e, normalna rzecz.
Problem mieliśmy z tymi spotkaniami i w sumie z jednym spotkaniem u siebie z Zenitem. To było jedno z, nas, z naszych najgorszych spotkań i jesteśmy tego świadomi. Natomiast Ja nie widzę, żeby coś nas gryzło od środka. Myślę, że, że ta atmosfera jest od środka aż nawet za dobra, aż za miło jest i, i, i tyle. No. Tak jak powiedziałem już, że, że, że to też jest zawodników jakby odpowiedzialność, żeby, żeby każdy indywidualnie e, wziął odpowiedzialność też za siebie. Oczywiście im, im lepiej będzie, to tym lepiej zespół będzie grał. Także
No co to znaczy, że jest za miło od środka, za miła atmosfera?
za miło, no musimy być bardziej, nie wiem, źli. Czasami brakuje nam tej fizyczności, gdzie, gdzie chociażby z Zenitem brakowało, żebyśmy, żebyśmy walczyli bardziej. Niedobre jest to, że, że ciągle przyjmujemy pierwsi ciosy. Musimy czasami wyprowadzić my może pierwszy i wtedy będzie się łatwiej grało, no. Także, ale też czasami ciężko zmienić charaktery, a po prostu musimy, musimy tu, tu znaleźć balans dobry.